Witam kochani serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę bucefalandrowo, dlatego że bardzo ostatnimi czasy spodobała mi się ta roślina. No i chcę Wam pokazać, jak to teraz u mnie wygląda po małej zmianie aranżacji. Począwszy tutaj od Schismatoglottis. Jest korzonek. No i idziemy górą wyżej, wyżej, wyżej. Wszędzie są przeplatane bucki. Oczywiście nie będę pajacował, cwaniakował. Znam nazwy, ale nie będę ich łamał, przekręcał, bo też nie jest to istotą tego filmu. Istotą filmu jest to, że chcę Wam pokazać, w jaki sposób stałem się posiadaczem całkiem sporej ilości tych bucefalandr. Ze ślimakami dawaj! Wszystkie ślimaki chcę.
No i tam siedzi kuponami.
Wszystkie ślimaki mi dawaj. A to mi swoje te mateczniki oddajesz, czy to są rozsadki takie?
To wszystko to rozsadki. Te, co w tym pniaku są, to wszystko jest z moich szczepek.
No dobra.
Mateczniki są tam, 30.
Bardzo ładnie.
Wszystko, co jest na kamieniu, to są nieznetrzone. To wszystko też są rozsadzki. Cała ta tu kępa, co tam z tyłu jest na tym pniaku. Wszystkie. To jest taka cała chmura bucek, jak się przyjrzysz. To wszystko też są te dobitki.
No, jak już widzieliście, odwiedziłem synka, jego akwaria. Oczywiście połowę materiału wyszło kiepskiej jakości i uciął się głos, więc tego nie pokażę. Pokażę tylko dwie stawki, jak to się odbyło. Natomiast chciałbym Wam opowiedzieć, jaki jest mój sposób na to.
żeby tak też było. Jak można dostrzec, troszeczkę zauważyć, są jakieś tam podobieństwa w prowadzeniu zbiorników. Podobieństwa te może też one są związane z tym, że tak samo jak i ja, tak i on mamy podobne upodobania. Oczywiście poniekąd nakierowane to moimi jakby bardziej doświadczeniami. No słuchajcie, nie ma nic lepszego jak zarazić kogoś swoją zajawką, narzucić mu swój styl, czyli to, co mi się podoba, rób u siebie, bo jest łatwo, bo jest fajnie. Potem została wymyślona lampa, która kosztowała parę złotych, to znaczy elementy tej lampy kosztowały parę złotych na Allegro, plus troszeczkę mojego tam czasu, żeby to skleić. No i słuchajcie, się okazał strzał w dziesiątkę z barwą, bo w połączeniu z jego Hichirosem barwa tej lampy dała niesamowite efekty w postaci rozrostów epifitów. Tak jak widzicie, powyrywane są szczepki różne, czyli moja inwestycja w lampę, troszeczkę wiedzy, doświadczenia, namówienia dzieciaka, a za prąd zapłaci on. Złapał zajawkę, zafascynował się tym. Nie dość, że mu się podoba, to jeszcze się cieszy, że je rozmnaża i może się podzielić. A u mnie, jak to u mnie, raz lepiej, raz gorzej. Może ktoś by uznał, że tak troszeczkę na rudego lisa pojechałem z tym tematem. Wkopałem dzieciaka <laughs> w koszta i teraz sam czerpię z tego zyski. No tak, bo parę szczepek, które dostałem od niego, to gdyby tak policzyć, to nawet no niemalże dwukrotnie przewyższyłoby to koszt tej lampy, którą mu zbudowałem. Ale też nie o to chodzi. Kto chce, może uznać tutaj moją taką może, no nie jest taka rzecz zła, bo to wszystko mówię w formie żartów, ale no troszeczkę tak mówię na rudego lisa. Nazywajcie to jak chcecie. W każdym bądź razie on ma fajne bucefalandry, ja mam fajne bucefalandry i kiedy tylko mi się zamarzy, dostanę jeszcze więcej.
Także widzicie, to jest mój sposób na bucefalandry. <laughs> Akwarium będzie się zmieniało pod kątem tego, czyli tutaj jakby można było zaobserwować, wylecą duże anubiasy, bo one są jakoś tak mi nie pasują. Co chwilę je tam przystawiam, przekręcam, bo to nie pasuje. Wejdzie tutaj jeszcze jakiś korzonek i może jeszcze jakaś inna odmiana. Tu w tej chwili są cztery odmiany. Tej czerwonej to jest, teraz nie chcę, no mówię, nie chcę przesadzać, kadanga czy coś takiego. Jest jedna jest bardziej czerwona, druga jest mniej czerwona. O, tu się jak się wyostrzy. I tutaj jest Blue Velvet i oczywiście to prawdopodobnie też lub inna odmiana z tych Green Velvet, przepraszam, pomyliłem z krewetką. No i tyle, i tyle jakby tutaj w temacie tego filmiku. Także rozwoju jakiegoś wielkiego nie ma, zmian nie ma. Wszystko hula. Czekam na dostawę ślimaków i krewetek. Synek rozmnaża. A muszę też powiedzieć, że bardzo jestem dumny z tego, że takim krokiem wszedł w tę akwarystykę, że słuchajcie, w jednym małym akwarium, właśnie to jest filmik, który się nie udał i go nie ma, jest około 70 rozbory galaksy w różnych wielkościach. No jeszcze wiadomo, nie daje sobie rady z utrzymaniem tego w jakichś tam takich no, ramach prawdziwego akwarysty, bo dużo, dużo jeszcze wiedzy przed nim. Musi posiąść naprawdę dużo wiedzy i doświadczenia, ale no, rozbory galaksy, bardzo pięknie to wygląda. Proporczykowce mu się trą cały czas, lecz nic z tego nie ma. No zobaczymy, co będzie dalej. Ale no nie jest to istotą, mówię, żeby tam nie wiadomo co od razu zrobić. Ja już mam piąte tarło glonojada, ancistrusa czerwonego. Siedzi dalej, pilnuje i co z tego, nigdy małych nie było i nie widziałem. Także taka krótka relacja i aktualny, wizualny stan zbiornika mojego. No i Adriana. Siema, pozdrawiam mordeczki.